Co łączy Smoleńsk, zdeptanie konstytucji, zdemolowanie wymiaru sprawiedliwości, pełzający zamach stanu, reżim monowładzy, rozbrojenie polskiej armii, agenturalne działania na rzecz Rosji i Ukrainy, zalanie kraju imigrantami, złodziejstwo rządzących, eksplozję inflacji, cen i kosztów życia oraz uczynienie z Polski pizdojarni i prywatnego folwarku jednej partii z niedawną śmiercią Barbary Skrzypek? Ta sama osoba i dokładnie ten sam schemat i modus operandi oszustwa. Zarzucanie innym tego, co zrobiło się samemu. Każda z wyżej wymienionych zbrodni jest dziełem Jarosława Kaczyńskiego, oszusta, który, aby odwrócić uwagę od siebie, zawsze zarzuca innym to, co uczynił samemu. Niczym jakiś bazarowy złodziej wskazujący palcem niewinną osobę i drący się łapać złodzieja. Po kolei. To Kaczyński wysłał brata na katyńską hucpę, by właśnie tam rozpocząć prezydencką kampanię. I to oni wspólnie doprowadzili do smoleńskiej katastrofy, nie żaden Putin. To Kaczyński, a nie Tusk, dokonał zamachu stanu, nielegalnie zmieniając ustrój państwa. To Kaczyński rękami swoich kukieł, marionetek i politycznych bandytów, jak Duda, Szydło, Ziobro, Morawiecki oraz kilkunastu innych drani zdemolował wymiar sprawiedliwości. To on z Macierewiczem i Błaszczakiem rozbroił naszą armię. To Kaczyński osobiście nakazał zrobić szefową najważniejszego polskiego trybunału prawniczą nędzę i analfabetkę, zamieszkałą, trzeba trafu, akurat w Berlinie, światowej stolicy szpionów i wywiadowni. To on pozwolił stworzyć tam Wolfschanze i słynne Radio Ambasador, w którym na koszt Polaków gadatliwe tłuki na kaczych łapach dyplomatoły Waszczykowskiego, desant z P E, Gmyz i paru innych gnoi z pisich mediów regularnie balowali, sprzedając obcym wywiadom największe polskie tajemnice państwowe. To Kaczyński i jego banda głośno szczekali dla picu na Rosję, tą samą Rosję, która aferą podsłuchową i rzuconymi na Europę w układzie z Erdoganem imigrantami dała w PiS wygraną w dwa tysiące piętnastym. Osiem długich lat oszukiwali suwerena, oficjalnie wymachując szabelkę, szabelką i opluwając Putina, po cichu zaś realizując jego sekretną listę życzeń, punkt po punkcie, od skłócenia Unii i NATO od środka, po rozbrojenie i ukrainizację Polski. To Kaczyński i jego Duda zdradzili nasz kraj na rzecz Ukrainy. Najpierw podpisując haniebną tajną umowę z dwa tysiące szesnastego A potem rozbrajając Polskę do gaci i karmiąc Kijów ciężkimi miliardami z naszego dziurawego budżetu. To nie żadna P O, a PiS zalał kraj milionami obcych. To Kaczyński bez pytania społeczeństwa o zgodę ściągnął miliony imigrantów, wymieszał bandycko dwa narody, by z Polski zrobić Ukropol. By oszukać suwerena, zarządził podpięcie pod wybory, referendum z najgłupszymi pytaniami w dziejach światowych referendów. Pytaniami, które sam ułożył. To nie Tusk, a Kaczyński zaprzepaścił sześć lat największej globalnej koniunktury. To nie P O, a PiS okradł i zadłużył Polskę na astronomiczną skalę, doprowadzając ją na, ją na skraj bankructwa. To PiS okradł społeczeństwo inflacją i to PiS doprowadził do eksplozji cen i kosztów życia. Podobnie jest ze śmiercią Barbary Skrzypek. Kaczyński ponownie próbuje bezczelnie oszukać Polaków. Mamy tu niestety kolejną niepojętą kompromitację rządzącej koalicji. A przecież to idealna okazja do złapania go za rękę i otwarcia oczu suwerenowi, do którego nagle dotrze, że za śmierć pani Basi odpowiada nie żadna prokuratura, a Kaczyński. Czy w Polsce już nigdy białe nie będzie białe? Tylko dalej czarne, jak podczas PiS Matrixu? Za dziesięć dni kolejna miesięcznica, niepowtarzalna szansa na double impact. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Podwójne zdemaskowanie oszusta. Smoleńsk plus śmierć Barbary Skrzypek. Sprawa prosta jak dwa razy dwa. Panią Skrzypek wykończyła nie żadna prokuratura, a Kaczyński. I nie było to nieumyślne spowodowanie śmierci, lecz jak najbardziej umyślne. On celowo tak ją osaczył, straszył i zaszczuł, że na drugi dzień zmarła. To on na jej zgonie zyskał najwięcej. To o jego zbrodniach, brudach i przestępstwach pani Skrzypek wiedziała najwięcej. To jemu najbardziej zależało na uciszeniu jej na zawsze. Kaczyński doskonale wiedział, na co jego była sekretarka choruje i co może szybko ją zabić. I dlatego tak poprowadził ostatnią swoją z nią rozmowę. Zabójczy kolaż przesłuchania, pretensji i wyrzutów. Być może również eskalacja psychicznej presji, szantaży. A przecież nie wiemy jeszcze, czy poza osaczeniem i wywieraniem nieustannego nacisku nie stosował wobec zmarłej szantaży i gróźb bezpośrednich typu pilnuj się tam, bo pamiętaj, jak się rozprujesz, zaczniesz sypać prawdę, powiesz za dużo lub nie tak. Mamy na ciebie i syna kwity, będziecie skończeni. Też dostaniesz parę lat więzienia. Dobrze więc sobie przemyśl, co chcesz, co, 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 co chcesz tam mówić. Jedziemy na jednym wózku, na jednym, pamiętaj.
Wyobraźmy sobie rozterki i strach kobiety, która o oszustwach Kaczyńskiego wiedziała tyle, co nikt inny w tym kraju. Jaki przygniatał ją ciężar i stres. Wiedziała rzeczy, o których Polacy nie mają jeszcze pojęcia, a które ujrzą światło dzienne dopiero podczas procesów tego zbrodniarza. Wały na fundacji i Birgfellnerze to jedynie mikry wierzchołek gigantycznej góry lodowej. Przypomnijmy sobie, co Kaczyński robił niespełna dobę po jej śmierci, gdy uchachany od ucha do ucha, wyraźnie ucieszony i zadowolony, dowcipkował na wiecu Nawrockiego, a Polakom śmiał kłamać w żywe oczy, jak to bardzo panią Basię uwielbiał i jak wiele dla niego znaczyła. Zobaczcie państwo, co te bydlaki mimo wielu próśb rodziny zmarłej zrobiły z jej śmierci i pogrzebu. Miejmy nadzieję, że spasiony z publi- na publicznej kasie złodziej z Republiki i kilka jego głównych hien słono za to zapłacą. Także w sensie dosłownym, bo mamy tu do czynienia z jednym z najbardziej ohydnych i odrażających łajdactw ostatnich lat. Po raz kolejny herbu Kaczyński i jego banda, w tym Duda. Już nawet część suwerena nie ukrywa obrzydzenia. A co robi rządząca koalicja? Zamiast natychmiast zdemaskować kłamstwo, przejść do kontrataku i oddać z nawiązką, grzecznie nadstawia drugi policzek. Przypominamy, że PiS i S P od ponad roku nie są już u władzy, a dalej bezkarnie niszczą, dezintegrują i podpalają Polskę. Co mamy w mediach? Po jednej stronie popiskujących cichutko podszytych tchórzem Polaków, po drugiej istny festiwal kłamstw i seanse nienawiści prawactwa, mające na celu nie tylko odwrócenie uwagi od Kaczyńskiego, ale i podżeganie do fizycznych ataków na rządzących. Czy i ta zbrodnia ujdzie im na sucho? Czy to my mamy za was mówić, co się naprawdę stało i kto za to odpowiada? Gdzie są media? Gdzie uczciwi dziennikarze? Jeszcze raz. Naczelny pisowski oszust, myśląc, że rządzić będzie wiecznie i do końca życia pozostanie bezkarny, okradł przed laty przedsiębiorcę z Austrii, fałszował dokumenty, a teraz tygodniami terroryzował głównego świadka w swojej sprawie, doprowadzając finalnie do jego nagłej śmierci. Po czym pomawia o to niewinnych. A wy co? A wy nic! Powtarzamy, zawał serca Barbary Skrzypek spowodowało nie jej przesłuchanie w prokuraturze, lecz rozmowy z Kaczyńskim. I nie było to działanie nieumyślne, a przeciwnie, umyślne, cynicznie zaplanowane, w z góry powziętym zamiarze ewentualnym.
Tej ohydnej zbrodni Kaczyński dokonał osobiście i z premedytacją. Jak najszybciej odpowiedzieć musi i za to karnie, wobec rodziny zmarłej także materialnie. Proces powinien być publiczny, zaś wymiar kary jak najwyższy, z uwagi na wyjątkową podłość i perfidię sprawcy, który całe swoje plugawe życie nieustannie tylko intrygował i niszczył innych, nieustannie oszukując, kłamiąc i szczując jednych na drugich, Polaka na Polaka. Osaczył i terroryzował psychicznie swoją byłą sekretarkę. Torturował ją mentalnie już od momentu otrzymania przez nią wezwania do prokuratury, a więc na długo przed śmiercią. Tortury te miały charakter ciągły i metodyczny. Aby nie zostawić zbyt wielu śladów kontaktu, nasyłał na nią też swoich zaufanych, których zadaniem było zastraszenie świadka i permanentne indoktrynowanie go, co ma mówić, a czego nie. Mało tego, ta kanalia próbowała wcisnąć na przesłuchanie swojego kapusia, by ten dokładnie zrelacjonował mu przebieg rozmów i pilnował świadka na miejscu, kopiąc go pod stołem, gdyby nieopatrznie błądzić zaczął z zeznaniami. Na szczęście prokurator Wrzosek na to nie zezwoliła i nie dopuściła go do udziału w przesłuchaniu, zaoszczędzając świadkowi ogromnego stresu i strachu. Moim zdaniem człowieka mającego wieloletnie zawodowe doświadczenie z osobami chorymi na serce, pani Skrzypek musiała bardzo traumatycznie przeżyć ostatnie rozmowy z prezesem, czy też raczej psychowiwisekcję i terror przesłuchania, zapewne z emocjonalnymi reakcjami, wyrzutami i pretensjami. Ostatnia ich rozmowa spowodowała u niej prawdopodobnie drastyczne nasilenie stresu oraz galopadę toksycznych myśli, co wyzwoliło kaskadę fatalnych procesów fizjologicznych. Podejrzewam, że nie była ona potem w stanie zasnąć, uspokoić głowy, krążenia, wyhamować układu współczulnego i godzinami męczyła się, co skutkowało finalnie rozległym zawałem mięśnia sercowego. Barbara Skrzypek zmarła ostatecznie w wyniku zaszczucia przez Kaczyńskiego oraz wyznaczonych do tej misji jego zaufanych ludzi. Niektórzy zastanawiają się nawet, czy zmarła po rozmowie z nim, czy może jeszcze w trakcie. Poznając tę kanalię i taki scenariusz był możliwy. To jedyny chyba polski polityk, który zawsze kłamie, oszukuje bądź manipuluje. I chyba też jedyny, który nigdy nie powiedział pełnej prawdy. Tak będzie oczywiście i tym razem. Znowu usłyszymy wyłącznie kłamstwa i matactwa. Dlatego tak ważne są bilingi, logowania, zapisy z monitoringu, timing rozmów, kalendarze, notatki, zeznania rodziny i innych osób, które w ostatnich dniach życia miały z panią Skrzypek kontakt.
Oraz ewentualnych świadków, którzy w feralny piątek czy sobotę widzieli Kaczyńskiego albo Barbarę Skrzypek. Razem lub osobno. Wszelkie informacje prosimy kierować bezpośrednio do organów ścigania. Mogą okazać się bezcenne. Z góry dziękujemy. Na koniec przypomnienie. Za dziesięć dni kolejna smoleńska prowokacja. Wyjątkowa okazja do podwójnego zdemaskowania największego żyjącego zbrodniarza. Jak? Ułożenie nokautujących sloganów? Góra jeden dzień. Przygotowanie transparentów i banerów? Trzy. Wypożyczenie i test nagłośnienia koncertowego? Jeden. Organizacja, koordynacja i logistyka? Cztery, pięć dni. Tu ważne mądre obstawienie placu i przemyślany tok działań, aby prawackie szczujnie nie miały jak wyciąć materiału. A potem tylko dobry speaker, chór tysięcy gniewnych gardeł i flagowe oszustwa bandy Kaczyńskiego, w tym to dotyczące pani Skrzypek, pękają nagle niczym mydlana bańka. Spora część suwerena otwiera oczy, a to oznacza polityczny koniec Kaczyńskiego i Macierewicza. Obaj ci smoleńscy zbrodniarze zwieją z placu w popłochu, gdy tylko odpowiednio głośno padną odpowiednio soczyste słowa prawdy.